Cześć, witajcie, Przemek Słomski z tej strony, Podróże 79 Element. Właśnie skończyłem nagrywać treści na mój zasadniczy kanał, kanał Mennicy 79 Element. I chciałbym wam pokazać kilka rzeczy, o których tam nie było możliwości, żeby opowiedzieć. No jak już pokazywałem na drugim kanale, jestem w takim pseudocentrum handlowym od odcedzalni pieniędzy z turystów. To jest miejsce, które się nazywa Newport. No, Bahamy. Miejsce, taka trochę dziura dla większości ludzi. Brzmi to bardzo... Ta miejscówka brzmi bardzo egzotycznie, ale w rzeczywistości to jest naprawdę koniec świata. Jest tu bardzo drogo. Przed chwilą kupowałem jakiegoś kokosa, za którego zapłaciłem 12 dolarów. Przedtem, w czasie ostatniej mojej podróży za kokosy w Kostaryce, która jest i tak drogim krajem, zapłaciłem momentami dolara, momentami 2 dolary. Także no, nie wiem, dla kogo tu jest atrakcyjnie. Chyba dla ludzi, którzy szukają raju podatkowego, bo te okolice to słyną z tego, że są rajem podatkowym. Tutaj przyjeżdżają ludzie z całego świata. No, kiedyś większej ilości, dzisiaj już mniejszej. I lokują tutaj swoje jakieś oszczędności. Ale nie tylko zwykli ludzie, bo i kraje. Teraz w ostatnim czasie ogromna ilość pieniędzy płynie tutaj z Chin. Chiny obawiają się, że w razie wojny ze Stanami Zjednoczonymi ich obligacje amerykańskie, które posiadają, będą zamrożone przez Stany. W związku z tym wyprzedają pozycje oficjalnie posiadane przez Chiny, a kupują je przez spółki zależne na Bahamach. Co jest zresztą ciekawe, że nie chcą zamykać całkowicie pozycji w dolarze amerykańskim, tylko przez jakieś tam podmioty zależne utrzymują te pozycje. Druga ciekawa rzecz jest taka, że to jest kraj, w którym działa bardzo wyraźnie działa prawo Kopernika Greshama, które polega na tym, że jeżeli w systemie są dwa rodzaje pieniądza, Taki mniej szlachetny, powiedzmy bardziej parszywy i taki trochę bardziej szlachetny, no to ten pieniądz parszywy wypiera pieniądz szlachetny. <laughs> Działa to w ten sposób <clears throat> w praktyce, że mamy tutaj walutę lokalną, która jest sztywno zapegowana do dolara amerykańskiego. Można równie dobrze płacić w sklepie dolarem amerykańskim, jak i dolarem lokalnym bahamskim. No i okazuje się, że jak się zapłaci dolarami amerykańskimi, to w zamian dostaje się o takie lokalne banknoty. Prawie zawsze. Raz mi się zdarzyło <clears throat> otrzymać pojedynczy banknot dolarowy. No dlaczego tak jest, skoro jest to zapegowane jeden do jednego i powinno być wszystko jedno? No to otóż to nie jest wszystko jedno. Dlatego, że mając dolary amerykańskie, możemy sobie pojechać do Stanów i coś za te dolary kupić. A za dolary bahamskie no nie możemy. W związku z tym kto może, to tylko ucieka od dolara bahamskiego i ładuje swoje oszczędności w dolarze amerykańskim. Także tak to wygląda. Taka ciekawa specyfika lokalnej ekonomii. <clears throat> No i jeszcze jedna kwestia. Jest to w zasadzie ten kraj to jest dość specyficzne miejsce. O, tutaj już właśnie widać turystów, którzy zmierzają do odcedzenia z pieniędzy za badziewie z Chin. No i jeszcze jedna ciekawa rzecz jest taka związana z tym krajem, że większość tutejszej ludności, powiedzmy, <clears throat> no pójdziemy tędy, ponad 80% tutejszej ludności to są Murzyni. O, tu są lokalne arcydzieła. <laughs> Takie można sobie cuda jako pamiątka przywieźć. Piękne rzeczy, piękne. O, a tutaj można sobie <clears throat> coś ze szkła też kupić. O, pan Murzyn coś sprzedaje. O, zobaczcie, jakie piękne artefakty. W pierwszym głównym miejscu. O. <clears throat> No, to bez komentarza. W każdym razie 80, powiedzmy 5% tutejszej społeczności to są osoby czarnoskóre. I o dziwo jest to bardzo bezpieczne miejsce. Z doświadczenia wiem, że miejscówki, w którym jest taka ilość osób czarnoskórych, to kończą się tym, że nie sposób bez ochroniarza wyjść na ulicę. W dzień, a w nocy to w ogóle trzeba się przemieszczać pojazdami opancerzonymi. I że w ogóle każdego ranka na rogu ulicy jakieś leżą worki ze zwłokami. A tutaj tak nie jest. To jest ciekawe. Chyba wynika to z tego, <clears throat> że po prostu bardzo długo było to miejsce cywilizowane przez Brytyjczyków. I można o koloniach brytyjskich różne rzeczy mówić, ale jednak jakoś to się tutaj sprawdziło, no i jest bezpieczniej. No i jeszcze jedna kolejna sprawa. Otóż tu się jeździ po złej stronie ulicy. Otóż po lewej. I to jest po prostu straszne. Ja kiedyś próbowałem się przejechać lewą stroną, gdzieś w jakiejś Irlandii. O, zobaczcie, takie całkiem fajna infrastruktura zresztą i całkiem mało zatłoczona. W każdym razie próbowałem się przejechać po jakiejś tam lewej stronie i to było straszne doznanie. Po prostu całe życie prowadzenia samochodu normalną prawą stroną i próba przesiądnięcia się na lewą stronę to jest po prostu koszmar. No i tyle. Ponagrywam trochę różnych tutaj filmików, co można zobaczyć, co można zjeść i zobaczymy, co się z tego uda zmontować. Jeszcze jedna przebitka z odcedzania turystów z pieniędzy.
The blood that Jesus shed.
A w tle koncert muzyki kolonialnej. Zauważyłem, że tutejsze towarzystwo to ci turyści, którzy tutaj przyjeżdżają, też są specyficzni. Jest bardzo dużo amerykańskich murzynów. Hey! Hi, how are you?
Hi, come on in. Come on in.
I like your stuff, very nice.
I like your money too.
The tourists must love it, huh?
Yeah, yes, honey. Love you. Come.
Oh, I'm good, thank you.
No, no, you're not good. You're not good until you get something. Then I know you're good.
<laughs> I just need to show the viewers what you're selling.
You know?
All right.
With no money, that ain't gonna do me no good.
No, I'm broke, man. All right, you have a great day.
Oh, well. Yeah, you too.
I lokalny przystaneczek taksówkowy. Piękne rzeczy. Marszrutki jak w jakimś Leningradzie. Okej, będziemy otwierać sobie kokosa.
W sumie najbardziej zadziwiające z tego wszystkiego jest to, że ci ludzie nadal mają wszystkie palce. Przynajmniej ci, których do tej pory widziałem. O, i tutaj na tym targu udało się zdobyć kokosa tani, thank you, bo za 5 dolarów.
You're welcome.
Jest kwaśny i niesmaczny.
If you like soup, walk on in. See what else you like.
Tyle wam powiem.
You like this?
Mapka tej okolicy, wyspa, sam Freeport, różnego rodzaju aktywności. Można sobie zanurkować z delfinami. Akurat jest sezon na Thanksgiving, dużo Amerykanów przyjeżdża. Można sobie różnego rodzaju aktywności znaleźć, co się komu podoba. No, nie jest to specjalnie dużo tego, ale jest to zawsze coś lepszego niż spędzanie czasu w hotelu. A tutaj mamy lokalną atrakcję turystyczną w postaci klatki na delfiny. Jakieś delfiny są wyłapane, trzymane w basenie. Można sobie na nie popatrzeć, jak są wytresowane. Jak się zapłaci, to można nawet je złapać za płetwę. O, fajnie. Proszę, elegancko. Tłumy turystów chętnych na, w cudzysłowie, głaskanie delfinów. No i pytanie do Was jako do widzów, na ile jest to fajne i etyczne. Czy lepiej, żeby delfiny sobie żyły w przyrodzie, tam gdzie mogą sobie podlegać wszystkim prawom przyrody, czyli bycie chorym, zjedzonym, zagłodzonym, czy lepiej, żeby były trzymane w takich klatkach jak ta i żeby były wytresowane i w zamian za jakieś tam bodźce różne rzeczy wyczyniały. Także czekam na wasze opinie w komentarzach. A teraz największa atrakcja całej tej imprezy, czyli karmienie świń i kąpanie się ze świniami. No rewelacja, proszę. Jest to pewnego rodzaju w sumie hardcore, bo są to jednak, by nie patrzeć, <laughs> dość dzikie zwierzęta. <laughs> No dobra, idziemy w głąb morza, trochę je podkarmić. A tu mamy statko ludzi. Ciekawostka jest taka, że spotkałem tutaj swoich sąsiadów. Jakie jest prawdopodobieństwo? Jakie jest prawdopodobieństwo spotkania sąsiadów w czasie karmienia świń na Bahamach? Nie wiem, chyba dzisiaj w Totolotka powinienem zagrać.
O, pędzą świnie. Świnie muszą trochę jednak wysiłków to dać, żeby coś dostać do żarcia. Początkowo te świnki sobie żyły jako zdziczałe gdzieś na niektórych z wysepek, a potem się zrobił z tego przemysł. I tutaj po prostu mają miejsce, w którym sobie świnie hodują, tylko po to, żeby je wypuszczać na turystów za drobną opłatą. W sumie mogłaby to być ciekawa rozrywka we wrocławskim akwaparku, gdyby takie świnie wypuścić <coughs> na przykład do saun i dać je ludziom do karmienia. Super pomysł. A w ramach super atrakcji programu specjalnego można sobie nawet świnię wziąć na ręce i ponosić i zrobić sobie z nią fotkę. No jest to po prostu rewelacja. Super. Tak.
Hello, darling.
<laughs> Czego to ludzie nie wymyślą? Kontrasty. Obrazki znane z jakiegoś getta murzyńskiego sąsiadują z pięknem przyrody. Tutaj jest taki punkt, który się nazywa Boiling Hole i to jest, o, tak jak tutaj widzicie, możecie sobie zatrzymać na stopklatce. Taki naturalny basenik, do którego przychodzą lokalesi z dziećmi, żeby sobie popływać. Piękna woda. Jest to prawda odpływ, mogłoby tej wody być więcej, ale i tak jest pięknie. Naturalne środowisko i naturalny wygląd tej okolicy jest taki mało znany. Właściwie to ludzie się przyzwyczaili do takich pocztówkowych widoków, a to jest tak, jak naprawdę wybrzeże wygląda, jeżeli się nie nawiezie na niego piasku. Tutaj wszystko jest zdarte przez huragany. Zresztą widać mnóstwo zniszczeń. Ostatnimi laty tutaj mnóstwo huraganów przechodzi i nie zostawia żadnego budynku niezniszczonego. O. Duży ruch, pełno statków i taki wygląd. Lecimy dalej.
Wow! Oh my God, be careful! Oła, oła, tutaj patrz. Patrz, patrz, patrz. Oła, patrz. GoPro ready?
Wynalezienie opinii na Google Maps to jest najlepsza rzecz, która się zdarzyła ludzkości od czasu wynalezienia koła. Wcześniej to większość knajp w miejscach turystycznych to były zwykłe pułapki na turystów, którzy po prostu i tak tam musieli przyjść, więc cokolwiek by się im nie dało, to i tak to musieli zjeść. A więcej się nie pojawiali, tak czy inaczej, nie warto było się starać. Akurat trafiłem na bardzo fajny bar, który się nazywa Flying Fish. Kupiłem sobie o takiego burgerka. Wydawałoby się, że burger, co może być takiego specjalnego w burgerze, ale burgera też nie tak łatwo zrobić. Także ja startuję z moim lunchem. Nie może zabraknąć podsumowania całej tej wycieczki, takiego podsumowania finansowego, a także widoczków chyba z najładniejszych miejsc, które tutaj są, czyli z plaży. Piękna woda, taka klasycznie, turkusowa, jak na pocztówkach. Nawet nie ma o dziwo śmieci, troszkę jakiejś trawy morskiej, ale w granicach przyzwoitości to wszystko na pocztówkach jest usuwane. A tutaj sobie leży. Piękne miejsce. Woda dość chłodna, troszkę cieplejsza niż w Bałtyku, da się żyć. Aby się tu dostać, trzeba sobie polecieć z Polski do Miami. Można to zrobić bezpośrednio z Warszawy lotem, albo gdzieś z przesiadką na świecie, w Europie. Nasze polskie linie lotnicze mają dość specyficzną politykę dotyczącą cen. Jak tutaj szedłem, to zastanawiałem się, jakby to opisać tak delikatnie. <laughs> Bo gdybym to ja zarządzał lotem, to miałbym taką misję i poczucie, żeby pomagać Polakom latać po świecie. A oni mają taką misję, żeby drzeć z tych ludzi kasę, którzy może chcieliby mieć ten komfort polecenia do Stanów bez przesiadki, albo może się nie czują komfortowo mówiąc po angielsku, albo może chcieliby zaoszczędzić te 2 godziny na przesiadkę. W każdym razie Lot jest najdroższy ze wszystkich możliwych tradycyjnych połączeń lotniczych. Koszt dostania się tutaj na wyspy to jest ten sam przelot, czyli w granicach od 700 do 1500 dolarów w obie strony za osobę i prom. Tutaj płynie 3 godziny i kosztuje w obie strony jakieś 250 dolarów. No i kwestia pobytu. Mimo tego, że kompletnie jest to opustoszały teren, nie ma żadnych turystów, hotele w większości stoją puste, na plażach można biegać nago, nikt by nawet nie zauważył, to trzymają tutaj dość wysokie ceny. W tych hotelach, które tutaj są za mną widoczne, koszt noclegu to jest jakieś, w tej chwili jakieś 350 dolarów od osoby. Najtaniej, co widziałem, to jest 150 dolarów za pokój. No i kwestia wyżywienia. Kwestia wyżywienia, no to takie są mniej więcej ceny jak w samym szczycie w Mielnie. To tutaj mniej więcej posiłek w restauracji kosztuje około 20 dolarów. No, 30, jeżeli to jest coś bardzo wykwintnego. No i tyle. Idę szukać jakichś ludzi. To są takie fragmenty rafy, które znalazłem na plaży. Jakbym to chciał wziąć do Europy, jakby mnie gestapo na granicy z tym złapało, to by mi powyrywało nogi z tego miejsca, na którym teraz siedzę, ponieważ oni strasznie mają spocone dłonie na widok tego i uważają, że jeżeli ktoś przywozi fragmenty rafy, to cały ekosystem mórz w ciepłych krajach się pozawala <clears throat> i będzie po prostu koniec świata, nie wiem, wymrzemy jak dinozaury. I jeszcze jedna rzecz. Z racji takiego, a nie innego zawodu i na co dzień zajmowania się monetami, to zwracam uwagę na lokalne środki płatności. To są dwie ćwierć dolarówki. Ta jest amerykańska, ta jest bahamska. Można sobie przeczytać, jak się nazywa oficjalnie ten kraj. Wspólnota Bahamów. No, taki niewyszukany model, ale podobny. Następnie mamy pięciocentówki, tak, z drugiej strony. Jednocentówki już praktycznie wypadły z obiegu, tak jak w Kanadzie nie stosuje się ich. Tak, to jest amerykańska piątka, a to jest tutejsza.
Tak, tak to wygląda. No i dziesiątki, które powinny być tutaj. To jest amerykańska dziesięciocentówka, czyli dime. I to jest lokalna dziesięciocentówka o takim fantazyjnym kształcie. No i dlaczego tak jest? Dlaczego jest tak, że w Stanach jest piątka, dziesiątka jest między nimi, ma dwa razy większą wartość, a jest dużo mniejsza, no i 25 centów jest większe. Wydawałoby się, powinno być odwrotnie, czyli powinno być jakoś tak. No otóż wynika to z tego, że to było robione tradycyjnie z niklu, to było robione tradycyjnie ze srebra, zanim ten system został wycofany, czyli powiedzmy, no, doszło do bankructwa Ameryki. Nie byli w stanie już więcej utrzymywać standardu srebra. I to po prostu miało 2,5 raza więcej metalu niż to, w związku z tym musiało być większe. To i to różnią się dwuipółkrotnie w masie. No a w związku z tym, że już tutaj takiego dziwnego zabiegu nie trzeba było stosować na Karaibach, no to już wtedy się wprowadzono coś takiego eleganckiego i to ma jakiś sens i jest spójne i nie trzeba znać kontekstu historycznego, żeby zrozumieć, co tutaj się od Janie Pawliło w Ameryce. No i zbliża się moment, w którym trzeba się stąd zbierać. Ostatnie śniadanie, ostatnia paróweczka i na prom.